Święć się imię Twoje. Tak niechaj świeci wasza światłość przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Ewangelia Mateusza, rozdział piąty, werset szesnasty. Pewnego razu członkowie zboru wraz z pastorem starali się zaprosić sąsiadów na jakieś spotkania. Kilku odmówiło. Pastor zapytał kilka znajomych rodzin, dlaczego nie chcą przyjść. Różnymi słowami powiedzieli mniej więcej to samo. Skoro pan Dyczmortans należy do waszego zboru, to wolimy się trzymać od tego z daleka. To nie jest dobry człowiek. Nie ma szacunku do ludzi ani poczucia przyzwoitości. Oszukuje. Znęca się nad zwierzętami, zawsze jest pochmurny i gburowaty. Większość członków zboru w milczeniu zgadzała się z tą opinią. Modlitwa pańska zaczyna się słowami Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Bóg jest nie tylko Bogiem wszechświata, ale także najbliższą nam istotą pragnącą więzi z nami. Następne słowa brzmią Święć się imię Twoje. W języku greckim w tych słowach nie zostało użyte słowo hagios, święty, godny, ale hagiazo, uświęcać. Jak może się uświęcać imię Boga, który już jest święty? Apostoł Paweł mówi, że jesteśmy otwartymi listami czytanymi przez wszystkich. W pierwszym liście do Koryntian napisał: Staliśmy się widowiskiem dla świata. Ludzie nie widzą Boga, ale widzą nas. Nasze codzienne postępowanie może przynosić Bogu chwałę i cześć, albo znieważać Jego imię i źle reprezentować Kościół, szkodząc Jego dziełu. Przychodźcie przed oblicze Boga z chwałą i uznajcie Go jako waszego miłującego Ojca. Zamiast skupiać się na swoich potrzebach, najpierw zwróćcie się do Boga, aby uczcić Jego imię. Bóg pragnie, byśmy dążyli do tego, co służy Jego chwale Jego imienia. W żadnym razie nie mamy chwalić siebie, ale mamy chwalić Boga za Jego łaskę i duchowe błogosławieństwa, abyśmy mogli wywyższać Jego imię w naszym charakterze. Bóg jest chwalony, a Jego imię uświęcone, kiedy Jego dzieci swoim życiem reprezentują charakter Chrystusa. Módlcie się tak. Ojcze, pomóż mi czcić Ciebie we wszystkim, co będę dzisiaj czynił. Pomóż mi dobrze reprezentować Ciebie i głosić Twoje imię, aby ludzie widząc mnie chwalili Ciebie. Pozwól mi postępować w taki sposób, by ludzie widzieli charakter Jezusa we wszystkich moich czynach i słowach. Także w modlitwie starajcie się poruszać tylko to, co przynosi chwałę i służy Bogu.
W pierwszym liście świętego Jana czytamy, że jeżeli prosimy o coś według Jego woli, wysłuchuje nas. Musimy modlić się w imieniu Jezusa, ale to znaczy coś więcej niż wypowiedzenie na końcu modlitwy odpowiedniej formuły. W czasach biblijnych imię oznaczała charakter. Modlić się w imieniu Jezusa znaczy modlić się zgodnie z Jego wolą. Prosić o to, co będzie właściwie reprezentować Jego i Jego charakter. W liście Jakuba czytamy: prosicie, a nie otrzymujecie, dlatego że źle prosicie. Modlić się w imieniu Chrystusa oznacza bardzo wiele. Oznacza to, że mamy uznać Jego charakter, objawić Jego ducha i czynić Jego dzieła. Jezus obiecał odpowiedzieć na nasze modlitwy, jeśli prosimy w Jego imieniu, zgodnie z Jego wolą i o to, co przyniesie chwałę i cześć Bogu. A kiedy Bóg odpowiada, nie zapomnijcie chwalić Go za to i oddać Mu cześć. Nie wolno nam przypisywać żadnej zasługi samym sobie. Szatan usiłuje przywłaszczyć sobie chwałę Bożą. W pokorze i z wdzięcznością uznaj Boga i chwal Go słowami, czynami i modlitwami. Kiedy narzekamy, kierujemy do ludzi błędne przesłanie o naszym Bogu. W pewnym sensie wyrażamy przez to, że Bóg nie jest dobry, nie troszczy się o nas i nie dotrzymuje swoich obietnic. Mamy się zawsze radować. Módlcie się, mówcie i postępuje w sposób przynoszący chwałę Bogu. Wyrażając wątpliwości, nie zainspirujecie nikogo do wiary. Czy możecie oczekiwać, że ludzie będą wielbić Boga w odpowiedzi na wasze narzekania? Powinniśmy modlić się z głębi serca. Miłujący niebiański Ojcze, pomóż mi dzisiaj mówić i postępować w sposób właściwie reprezentujący Ciebie wobec ludzi. Spraw, bym we wszystkim przynosił chwałę Tobie i pomóż mi posługiwać się Twoimi darami wyłącznie w sposób, który służy Tobie. Pozwól mi dzisiaj chwalić Twoje imię.